Wiesz, czym jest flow dla mnie? Wiesz, czym jest flow dla mnie?
Wiem, czym dla mnie jest mikrofon. Pamiętnikiem, tak jak dla nastolatki, choć mnie to nie obchodzi. Ja wolę papierowe myśli szczere.
No, po prostu mieszkam tutaj.
Muzyką moją rap nie kasa, beat relaksuje jak masaż. Utworów tych nie znajdziesz, przyjaciółce jako dodatek. Znajdziesz za to zajebisty pasek. Plus szesnaście porad na zabawę z kutasem. To dla samotnych matek, choć pan Rokita też ma prenumeratę. Pierdolę to całe zbiegowisko, myślą, że mogą robić wszystko, a ja muzykę mam blisko, to pozwoli rozpieprzyć jak granat ten wasz pieprzony karnawał. To nie Dawido Fidżi, tylko proste oszczerstwa z telewizji, na którym rosną dzieci, licząc na złote chodniki, ma zasrane trawniki. To papierowe myśli, panie, nie teleturniej na śniadanie. Wyślij es em es a, zadzwoń, spierdalaj, żygam dym, co Viva ma do zaoferowania, tak zwane przeboje. Wybacz, tego nie znajdziesz na moim telefonie. To papierowe myśli, właśnie kolejne słowa dzisiaj rzucam na taśmę. Rzucam na taśmę. To papierowe myśli, nie wyścig, pamiętaj.
Ja idę kurwa po akumulator, idę po emulsję i będę napierdalał kurak emulsją.
Papierowe myśli. Papierowe myśli.
Ardian?
Napisałem P S Kurak.
To papierowe myśli, nie wyścig.
Też napiszę. No.
P U L S E. W mojej głowie całkiem nowe myśli papierowe i nie, nie widzą. Ja mam ich po horyzont z morską bryzą unoszone. Te lepsze uwiecznione na memorce kumasz. Dzięki ci murarz za koncepcję i plany. Z papieru na ściany Bugs Bunny z Jordanem. Połączenie logiczne jak woda z kranem. Ty z panem? Tak ja z szytem. Myśli zryte papierowe śpieszno mi. To typowe dla osoby, co pije mazak ze ścian marmurowych, wiesz. To jest papierowy deszcz.